No więc, pad. W dzisiejszym odcinku tym śmiesznym urządzonkiem ponownie zagramy w Brawl Stars, ale to zdecydowanie nie będzie zwykły odcinek. Tym czymś dzisiaj będziemy się starać wbić na głównym koncie dwadzieścia tysięcy pucharków, a na drugim dziesięć tysięcy. Siemaneczko, z tej strony pro szczupak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. I dzisiaj zrobimy coś, o czym marzyłem od praktycznie e, wszystkich trzydziestu paru odcinków, które pojawiały się na tym kanale z Brawl Stars, czyli dzisiaj wbijemy dwadzieścia tysięcy pucharków, żebym mógł wreszcie normalnie grać, bo od dwóch dni tylko patrzę się na tą liczbę i nic więcej nie robię, nie? Ale dzisiaj wreszcie to zrobimy. Przyszykowałem e, padzika oczywiście, który jest już połączony sobie e, z, ogólnie z tą grą. I oczywiście zaraz sobie e, zagramy na starcie, na starciu i postaramy się wbić osiem pucharków. Może nam to zajmie dwie rozgrywki, może więcej, ale to się teraz nie liczy. Ważne, żebym miał dwadzieścia tysięcy pucharków. Mogę się nawet kampić, robić wszystko. Ale teraz, słuchajcie, na początek zaczniemy sobie oczywiście od kochanego openingu, który jest zdecydowanie nie za duży. Ale co tam? Dawać jedyneczkę i amber. No i kończymy z tą grą. Wtedy żartuję, żartuję. Oczywiście e, na drugim koncie jest nawet dwa razy więcej megaboxów, słuchajcie, ponieważ tam akurat po ostatnim odcinku miałem nie do wbijania do tych dziesięciu tysięcy, prawie się zbliżenia. Tutaj miałem do wbicia pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pucharków, więc wbiłem, nie i koniec. A na tym drugim miałem czterysta, więc trochę więcej się tam big boxów uzbierało. Dlatego może przejdziemy tam na drugie konto. No i sami wiecie, tam y, zrobimy opening, a potem dopiero zabierzemy się za y, granie. A potem będzie oczywiście otwieranko megaboxów. Czekajcie, zobaczę w sklepie, y, czy nie ma przypadkiem jakiegoś fajnego skina goldowego. O! Nie wiedziałem, że jest ta oferta, dlatego może jeszcze sobie, sobie ją strzelimy. Oczywiście goldzik, no serio, nie zauważyłem jej, więc to jest totalny przypadek, że się tutaj pojawiła. Oczywiście monety. Może w dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy przyniesie mi tego farta, że wreszcie będę miał to, o czym marzę, czyli wszystkie postacie. Będę miał się czym chwalić. <laughs> Bo niektórzy mają wszystkie postacie, jak mają trzydzieści tysięcy pucharków, więc ja muszę przyznać, że jestem lucky farciarzem ogólnie. Dlatego teraz przejdziemy sobie na drugie konto. No i już się na nim widzimy. Siema. I tutaj, jak mówiłem, dokładnie dwa razy więcej big boxów, chociaż tam było siedem, bo kupiłem tamtego. Nieważne, ale tu będzie trzynaście, bo nie dość, że tutaj jedenaście, to jeszcze tutaj jest jeden, nie? Dlatego już go sobie otwieramy. Proste. A teraz jeszcze będzie jeden chyba tutaj. Nie stać mnie na megaboxa, ale to będzie chyba bardziej lepsze. Oczywiście nie będzie lepsze. Jakiś pies mnie zaprasza.
Nie wnikajcie w to. Ale oczywiście może jeszcze trafi nam się jakiś epik. Ludzie mi zazdroszczą, że mam tyle pucharków. Haha. I zapraszają mnie do znajomych jak szaleni. Może dlatego, że jestem youtuberem, który ma zaraz trzysta pięćdziesiąt subów. No. Bardzo dziękuję wam za ten przyrost subów, ale teraz musimy się skupić na otwieraniu skrzynek, bo może nam jakiś epik wydropić. Nie wykluczam tego całkowicie. Już zaraz za tydzień nowy, nowy ten. Nowy, yy, już piąty sezon, więc będzie zarąbiste kupowanko. Mi to bardzo pasuje. Ale oczywiście nic nie wyleciało. Czemu ja mówię oczywiście? Przecież to jest takie przykre. Dobra, nieważne. E, słuchajcie, opening teraz był najmniej istotny. I teraz zrobimy to. Zrobimy to, o czym marzę. No, troszkę e, za dużo to mówię. Ale myślę, że możemy już przejść. Zaczniemy chyba od tego konta, żebym nie musiał przylatywać e, w tą i w tą cały czas, nie? Sorry, odbija mi się po kepsie. No dobra, koniec żartów. E, I myślę, że możemy już się zobaczyć na mapie do starcia. Wystarczy, myślę, drugie miejsce. Czy tam nawet trzecie, bo zagramy chyba... Tam na pewno zagramy Leonem. A tutaj, która postać ma najmniej? No nie wiem, bardzo lubię Gale'a. Możemy nim zagrać jako pierwszą chromatyczną postacią. I zagramy sobie grę solo. No i widzimy się już na mapie. Siema. No i słuchajcie, lecimy po zwycięstwo. Tam jakaś Penny już rozwala skrzynki, dlatego trzeba się skampić w krzaku, bo tutaj oczywiście czułość jest nie powiem jaka. Oby ktoś przychodził koło mnie, jakaś, jakiś tik. Najlepiej tik z dwudziestoma power cube'ami. Znaczy może nie z dwudziestoma. O, dzień dobry panie Penny. Nie pozdrawiam. Dostała hity. Tutaj każda śmierć oznacza więcej pucharków albo mniejszą stratę, więc musimy na przykład obijać takich ludzi. Cholera, czekajcie. Laguje mi. O. Chłop się popisuje dobrymi ucieczkami. Oczywiście uciekł temu El Primosowi. Ja chciałem się popisać i popchnąłem. I popch- chciałem popchnąć El Primosa w stronę tamtego. O, tam ci się biją. Dobrze, chyba zająłem czwarte miejsce, słuchajcie. To lepsze miejsce od piątego zdecydowanie. I teraz zobaczymy tak. Sześć pucharków. Nie no, to jest scam. Jak to jest zupełny scam. Pana to, nie? Przecież to jest cholera. Cholera może trafić.
Cholera. Patrzcie na liczbę tych pucharków. Zupełny scam. Nie polecam. Zdecydowanie. Dobra, zagramy jeszcze jedną i teraz jak będziemy w to przejść, to już mamy dziesięć tysięcy i megaboxa. Będzie zabawa. I teraz ponownie widzimy się już na mapie. Witam ponownie wszystkich ogarniętych w świecie ludzi. dziewięć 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 dziewięć. Oto liczba moich pucharków. Trzeba przykampić porządnie w takim krzaczku. Jak się tutaj gadżety stawia? Na pewno nie tak. Tak też nie, tak też nie i tak też nie. Oczywiście. Czego ja się spodziewałem? O nie! Karl jedzie jak tam tapeny, tylko on podjeżdża. I to tak porządnie. Na szczęście nie jest zbyt atakująco nastawiony. Podjeżdża, ale nie atakuje. Zarąbiście, nie? Trzeba mieć zero I Q na minusie. O shit. Nie chciałbym się tak jakby zadawać z tym bossem. Czemu ja mówię na wszystkich łuczników bossy? Dobra, tam ci się klepią, jednak umie atakować ten Karl zbagowany. Jeszcze jedna osoba zdychnie. O! Czuję już słodki zapach zwycięstwa. Po dwóch rozgrywkach na padzie. Mogło być o wiele gorzej. Mogło. Ale nie było. No i jeszcze może wbijemy. Porządnie. Porządnie. No chodźcie, przecież tu się nie da strzelać, nie? Trochę go obiłem. Pa. Ale go porobiłem, dobre. Bardzo dobre. Jeszcze tego Lu. Dobre. Nie no, ja się jak totalny bot zachowuję, nie? Ale wszystkich porobiłem i to po ostrych gości. Bossa z czterema power cube'ami. I w ogóle. Siema. Siema. Nie no, chłop się drętwy robi. Owalony. <gasps> Co jest? Co jest? Wygrałem to! Nie no, jestem koksem. Wygrałem na padzie rozgrywkę. Tego się prawie nie dało zrobić. Ale oczywiście teraz robi się najważniejsza rzecz. Tutaj się jakieś nagrody dostaje, nie? A teraz... Co za piękna chwila. Co za piękna chwila. Mam już na drugim koncie pięciocyfrową liczbę pucharków. To jest cudowna rzecz. I teraz myślę, że otwieramy megaboxa, bo czemu by nie? I niech mi przyniesie bardzo dużo szczęścia.
No dobra, to może postać z piątki? Albo nie. Albo nic. Ale teraz oczywiście drugie konto nas czeka. I zrobimy to Leonem. Proste, że Leon. Bo nic innego. Tam o jeden pucharek więcej, bo aż osiem trzeba zdobyć, więc liczę na drugą, drugie miejsce w pierwszej rozgrywce. Więc widzimy się już na tamtym koncie. Siema. No i dzień dobry świecie. Tutaj już będą większe spoceńcy, ale Leonem się chyba troszkę chociaż lepiej chodzi. Cholerka. Ta, ta bi mnie rozwali, nie? A, no sto procent. Dlatego sorry, muszę tutaj palcem przesunąć. Nie no, chłop walnął w skrzynkę, czekajcie. I tak mi jest trudno. Dobra, nieważne. Nie traf mnie. Tylko spróbuj. Tylko spróbuj, chłopie. Czekajcie, to jest... Yy, zobaczymy. Tu trzeba tylko wygrać na padzie, nie? Chłop, co wchodzi do strefy? Nie no, chłop w ogóle nie ogarnia, co się wokół niego dzieje. Jak chłop zginie trzy tysiące, ja mogę się... No. Dobrze, S leży, tylko na padzie porobiłem. Żebyście uwierzyli, to nie pokażę wam zdjęcia swoich rąk, bo myślę, że niewiele osób by tego chciało. Ale spoko. Kom- lecimy gdzieś indziej. O, shit. Ciekawe, czy to mądra decyzja. Co ja odwaliłem w ogóle? Nie mam pojęcia. Ważne, że sobie zarezerwowałem krzaka. I teraz na przykład ten Daryl kompletnie nie wie, że ja tu jestem. Kompletnie. Wie to tylko osiem bit. Chyba. O! I oczywiście trzeba dotrwać do top dwa, żeby od razu w pierwszej rozgrywce to mieć, nie? Byłoby zarąbiście. Będzie takie dwadzieścia tysięcy. Dostał. Podjeżdżają się. I tamte Daryle też się podjeżdżają, no i mamy to. Pewnie nawet tego nie wygramy. Nie wierzę w to. Wygrałem dwie rundy na padzie. I to jeszcze Leonem na takich totalnych spoceńców. Co się teraz stanie? Co się teraz stanie?
To się stanie. Jestem koksem. Jestem koksem. dwadzieścia tysięcy. Gdyby tak łącznie sumować moje pucharki, to bym był w top sto Poland. Ale tego nie chcę. Chcę mieć dwa konta. Zarąbiste i różnorodne. Dzięki temu mogę e, robić openingi i już się nie nudzić na, na odcinkach, tak jak tutaj zero przecinek zero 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 jeden procent na Amber albo nic innego. No i teraz okaże się, czy to trafimy. Na koniec tego odcinka otwieramy. Nie ma, ale jest jedyneczka. Co tu będzie? Token dublery, proste, że tak. Bo co innego? Myślałam, że gemy. Haha, śmiesznie jest. Przynajmniej tylko próbuję, nie? No dobrze, słuchajcie. To była piękna przygoda, wbijanie. I teraz dotrwałem, dotarłem dopiero do, do dwudziestu tysięcy pucharków. Gram to od roku ponad, a dopiero tutaj jestem. To widać, jak ta gra działa, nie? W sumie sam jeszcze tego nie ogarniam. Ale widzimy się już w następnych odcinkach. Zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka i bądźcie ze mną przy wbijaniu kolejnych dziś, y, tysiącach pucharków. Siema!